Siemaneczko, z tej strony Nadin Wins, witam w kolejnej aktualizacji Public Test Realm patcha dwa kropka cztery. A nadeszła ona jakieś siedem godzin temu, także prześledźmy sobie, co wprowadziła. Ech. No dobra, e, w każdym razie aktualizacja trzeciego lutego na P S T, wprowadzono ogólne zmiany, dobra, nieważne. E, tutaj są, tutaj będzie gdzieś lista zmian, tak, e, zmiany są w klasach postaci, niestety. A zmiany są w rozgrywce, to jest bardzo dobre, e, bardzo dobry punkt. E, oraz poprawa błędów, to jest taki minor. Zajmijmy się postaciami. Także tak, jeżeli chodzi o Amazonkę, żadnych zmian. Idziemy dalej. Jeżeli chodzi o zabójczynię, żadnych zmian. W-, I jesteśmy w tym momencie u barbarzyńcy. Barbarzyńca, zawołanie bitewne, czyli Battlecry, czyli tak zwany Singer Build, czyli ten krzykacz. Em, w linku będzie build, będzie mój poradnik, jak zbudować takiego krzykacza, tego Singera. Zrobiłem go jakieś pięć dni temu, właśnie na P T R dwa kropka cztery, a i akurat, y, to mi się bardzo podoba. Co zmieniono? Co zmieniono? Koszt zawołania bitewnego wzrasta teraz tylko o zero przecinek siedemdziesiąt pięć many za każdy poziom zamiast jednego punkta. Punktu. A co jakby, co nam to daje? To daje to mniejszy, mniejsze, mniejsze zużycie many, a gdyż jeżeli chodzi o Singera, na wyższych poziomach a faktycznie ta umiejętność Battlecry bardzo i to bardzo była manogenna. Jest to pozytywna zmiana, aczkolwiek czy wystarczająca? Nie jestem przekonany. Singer ogólnie... Um, Singer ogólnie jest to build do pewnych zadań, e, do pewnych zadań, na przykład do zabijania rady, a nie jest to, nie jest to build, który jest skuteczny w tym momencie na farmę, taką naprawdę porządną farmę typu Sanktuarium Chaosu, y, Area osiemdziesiąt pięć, tak dalej, tak dalej. Jest to bardziej taki sfokusowany build na parę konkretnych zadań. A obniżenie many, a obniżenie wzrastającej many z każdym punktem, e, kolejnej umiejętności jest to zawsze pozytywne, aczkolwiek jest to moim zdaniem za słaby upgrade, za słaby upgrade. Nadal, nadal, nadal będzie ta, ta sama sytuacja. Nadal będzie ta sama sytuacja. Prawie nikt nie będzie grał Singerem, tak samo jak prawie nikt nie gra Leap Barbarianem, czyli tym barbarzyńcą na skoki, tak samo jak prawie nikt nie gra Throw Barbarianem, czyli barbarzyńcą na rzuty, ponieważ jest za słaby. Ehm, ponieważ jest za słaby, ale o tym będzie w filmie a propos moich wszystkich myśli na temat, y, na temat ogólnie patcha P T R dwa i cztery, który miał być tym patchem, który balansuje rzeczy.
Czyli moim zdaniem, znaczy moja interpretacja balansowania to jest coś takiego. Tutaj jest Hammerdin oraz Czarodziejka, tutaj jest Barbarzyńca, nie, tutaj, tutaj jest Barbarzyńca e, pod, nie wiem, Singer, e, Leap, e, Throw. I to nie chodzi o to, żeby tego Hammerdina i tą sosetkę jeszcze bardziej wywalić do góry, tylko chodzi o to, żeby właśnie te postacie e, słabe mniej więcej zaczęły się zrównywać z tym Hammerdinem i z sosetką i z czarodziejką, żeby przy starcie sezonu laddera właśnie gracze musieli decydować tu czy tu, tu czy tu. Jeżeli to będzie tutaj, no to chyba oczywista jest em, tendencja. Także kiepskie, za słabo, pozytywnie, okej, jasne, zawsze to jest coś e, dobrego, zawsze będzie się przyjemniej grało, zwłaszcza że Singer to jest świetny build, którym e, możemy levelować postać m, tego barbarzyńcy właśnie e, na koszmarze. Jest to jeden z najszybszych buildów e, właśnie levelujących na koszmarze. Także to polecam serdecznie. Za słabe. Fajne, ale za słabe. Lecimy dalej. Tutaj nic. Druid. No i właśnie. Druid. Kruki. Przywrócono poprzednią logikę szybkości ataku, a jeżeli nie, to nie są kruki jeszcze, to nie są kruki jeszcze. E, wejdźmy, z, z, zaraz do tego wrócę. Zaraz wrócę do szybkości ataku w wilkołaku i tak dalej, ale w shapeshiftingu. E, zastanówmy się nad krukami. Kruki. Zmniejszono liczbę trafień każdego kruka z dwunastu do pięciu. Liczba nie wzrasta już za każdy poziom. Przywrócono do wartości pierwotnej. Zmniejszono przyrost obrażeń na zakres umiejętności, bla, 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 nieważne. Komentarz twórców. Mamy nadzieję, że przywracając pierwotne działanie e, przy trafieniach kruka i zmniejszając skalowanie obrażeń na niższych poziomach, poprawiamy redukcję obrażeń spowodowaną przez wprowadzane zmiany balansu, a jednocześnie zapewniamy, że kruk nie będzie zadawał zbyt dużych obrażeń na wczesnych poziomach. Nie będzie zadawał zbyt dużych obrażeń na wczesnych poziomach. No, moim zdaniem to jest żart. Jeżeli chodzi o Summon Druida w patchu dwa kropka cztery, a jest to jeden z najgorszych buildów w tej grze w tym momencie i nie polecam go używania. Będzie to gra nieprzyjemna, wolna, pełna udręki, zgrzytania zębów. Nie polecam. Jeżeli kto, komuś się podoba ten build, oczywiście jak najbardziej z całego serca polecam i chodzi tutaj przede wszystkim o fun, ale jeżeli chodzi o skuteczność w porównaniu do innych klas, jest to jeden z najgorszych buildów w tej, w tej grze. Ten kruk faktycznie e, zadawał bardzo dużo obrażenia. Testowałem to wiele, wielokroć na streamie, od pierwszego poziomu, na siedemdziesiątym, na, osie-, na osiemdziesiątym piątym, e, tam jak były te postacie ustawione na P T R-ze i tak dalej. Fantastycznie się sprawował kruk i to tylko i wyłącznie ten kruk powodował, że ten Summoner build w jakikolwiek minimalny sposób był grywalny. Więc e, argument, że argument, że y, Kruk będzie zadawał zbyt dużo obrażenia na wczesnych poziomach, strasznie e, jakby kuje w oczy, w sensie jakoś do mnie nie przemawia. W momencie, kiedy mamy czarodziejkę, która ma static field, czyli pole statyczne, od szóstego poziomu, które może obniżyć życie Andariel do jednego H P po użyciu, nie wiem, parunastokrotnie a, właśnie static fielda. W momencie, kiedy mamy druidę pod szczelinę na dwunastym poziomie, jeżeli dodamy do tego runę, runę, laskę liść, czyli słowo liść, e, Tirral, e, jesteśmy O P. O, jesteśmy totalnie O P. Jakby rzucamy tylko szczelinę i wszystko ginie, tak? Więc nie, ja nie rozumiem tego argumentu, <laughs> że Kruk jest zbyt silny. Bardzo dobrze, niech będzie silny. Niech będzie jakiś konkurencyjny build do czarodziejki. Niech będzie jakiś, chociaż to jest niemożliwe przez teleport, moim zdaniem, ale niech będzie jakikolwiek konkurencyjny build. Wydaje mi się, że yy, naprawdę jestem wkurzony na te poprawy, bo spodziewałem się czegoś dużo, dużo więcej. Naprawdę, moim zdaniem, te poprawki są strasznie bezpieczne. Jakby mam wrażenie, że oni boją się zmienić czegoś bardziej konkretnie, bo e, no nie wiem, no, no gorzej być nie może moim zdaniem, jeżeli chodzi o takie poprawki, więc już tak jest słabo. E, aczkolwiek moim, moje, moje zdanie jest takie, jeżeli chcemy sprawić, żeby ludzie, czyli my gracze, zastanawiali się, jakim buildem grać, to musimy albo znerfić te buildy typu Hammerdin, Czarodziejka i sprowadzić je na ziemię do tego właśnie, e, nie wiem, fo, nie wiem, teraz Fire Druid jest w miarę spoko, ale nie do końca. Trapsinka, Bladesinka jest w miarę spoko, ale nie do końca. Nie na tyle, żeby tym grać na samym początku. Albo to znerfić, albo zboostować inne klasy do góry, właśnie do nich. I moim zdaniem e, lepiej nie odbierać graczom to, do czego się przyzwyczaili przez te dwadzieścia lat, e, tylko, czyli na przykład do Hammerdina, do Czarodziejki, no bo jednak dwadzieścia lat to było i to jest, więc ym, moim zdaniem nierozsądnym byłoby to odbierać. Prowadziłoby to do odejścia z gry, frustracji i tak dalej, a raczej zamiast tego zboostować inne klasy do mniej więcej, albo starać się chociaż to zrobić, do poziomu tego Hammerdina, tej czarodziejki. Um, więc ogólnie Kruk y, znerfiony fatalnie, także Summoner Druid w ogóle nie istnieje. A w tym momencie już totalnie jakby nie ma o czym mówić, jest w tym samym stanie, w którym był wcześniej. A także jeszcze nie mamy możliwości nawet przyzywać wszystkich tych wilków i niedźwiedzia jednocześnie.
Nie ma, nie, fatalne, jakby nie ma, nie ma o czym gadać. Um, przechodzimy do pozytywnej zmiany, znaczy pozytywnej zmiany w taki sposób, że no łaski nie robią, w sensie przywrócili nam e, tutaj attack speed w shapeshiftingu taki, jaki powinien być, czyli kalkulację. Ogólnie pokrótce um, przez patch P T R coś tam nabroili, nie chcę wchodzić w szczegóły, króciutko nabroili w attack speedzie, w szybkości atakowania właśnie będąc w postaci w shapeshiftingu, w, w jakiejś tam postaci druida. No i teraz przywrócili do pierwotnego stanu. Przywrócono poprzednią logikę szybkości ataku dla zmiennokształtności. Nowa logika pozostaje w grze i wykorzystywana jest ta wartość, która zapewni najwyższą szybkość ataku. Czyli na przykład jeżeli sobie wpakujemy e, Ribcrackera z runą Shael, no to będziemy mieli dokładnie te same kalkulacje attack speedu, które mieliśmy wcześniej w starym Diablo dwa, w starym Diablo dwa. No i po prostu jest, działa to tak, jak zawsze działało, więc bez zmian. Osłabienie Niedźwiedzioka i Wilkołaka w wyniku zmian szybkości ataku nigdy nie było naszym zamiarem. Tak, to był błąd. Chcieliśmy umożliwić graczom pełną realizację fantazji o szybkim wilkołaku i wolniejszym, ale potężnym. Usiłujemy dojść do tego, jakie powinno być najlepsze rozwiązanie, a w międzyczasie mamy nadzieję, że używając obu systemów i zawsze wybierając jako przelicznik najwyższą wartość szybkości ataku, uzyskamy optymalny efekt. W niektórych sytuacjach będzie to wzmocnienie, a w innych zachowanie statusu status quo. Ok, czyli ogólnie zero zmian w porównaniu do starego Diablo dwa. Jedziemy dalej. Tutaj fatalnie, kruk, ok. Eee, mamy teraz klasę Nekromanty, tutaj nic się nie zmienia i mamy Paladyna. Święty Ogień zostaje znerfiony, obrażenia obszarowe są teraz skalowane w zależności od odległości, e, usunęli skalowanie e, aury, aur, wszystkich, nie tylko Świętego Ognia, usunęli skalowanie aur Święty Ogień, Święty Chłód oraz Święty Wstrząs, czyli e, dla przypomnienia wcześniej to wyglądało w taki sposób, że jeżeli em, przeciwnik jest daleko, to otrzymuje normalne obrażenia, takie jak zawsze, e, z tiku aury, bum bum bum, no nie? Ale jeżeli jest bliżej, albo jeżeli mamy go przed twarzą, to zadaje dwieście procent. Czyli od stu procent do dwustu procent w zależności jak blisko jest target. Jeżeli mamy go przed twarzą dwieście procent, jeżeli mamy go daleko sto procent, jeżeli jest na przykład w połowie to jest sto pięćdziesiąt, jest bliżej jest sto sześćdziesiąt pięć, sto sześćdziesiąt siedem, sto siedemdziesiąt trzy i tak dalej. Teraz już to usunęli, także tutaj, um, e, tutaj wydaje mi się, że to było to wycelowane w właśnie Święty Ogień, w build, który budził wiele kontrowersji. A z, zwiększono, i teraz tak, zmniejszono skalowanie obrażeń za każdy poziom z dziewięćdziesięciu do siedemdziesięciu procent, czyli z każdym poziomem aura będzie zyskiwać mniej obrażeń niż zyskiwała do tej pory w P T R dwa i cztery, o dwadzieścia procent mniej, i powrócono do normalnej wartości synergii z odpornością na ogień, czyli osiemnaście procent. Teraz w P T R to było dwadzieścia cztery, czyli o sześć procent więcej. Mm, więc jest to mocny, bardzo mocny nerf tej aury. Wydaje mi się, że Jeżeli chodzi o early game, faktycznie tak było. Testowałem to na streamie e, z, z wami, z moimi widzami właśnie na Twitch T V Nadin Wins. Zapraszam serdecznie, by the way. Testowaliśmy to i faktycznie było grubo. E, I, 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 i był to build naprawdę, który wydaje mi się przyjąłby pałeczkę, jeżeli chodzi o speedrunowanie Paladynem. A z Hammerdina na Święty Ogień, no bo Święty Ogień jest lepszy od y, Hammerdina na samym początku, bo nie trzeba nic robić, <laughs> nie trzeba kastować nawet. Naprawdę tutaj bardzo dużo mobów ginie, w, zwłaszcza w drugim, trzecim, czwartym akcie. W piątym, znaczy w czwartym akcie jest wiadomo problem, bo tam jest dużo potworów odpornych na ogień, balrogi i tak dalej. Mm, Ale to i tak jest mocny, był mocny build. E, No ale w piątym akcie, e, zwłaszcza na falach Bala, już widzieliśmy, jak ten build powolutku zaczynał słabnąć i nie był aż taki O P. E, był specyficzny, bo nie trzeba było nic zrobić, ale czy był O P? Jeżeli popatrzymy na ten build, który macie na moim kanale e, właśnie ze Świętego Ognia, no to okej, to było faktycznie tak, że szliśmy na krowy i krowy padały tak. Tylko teraz popatrzmy. Trzy runy Law, z tego co kojarzę, musimy mieć dwa razy Smoka i jeden razy Hand of Justice w ręce. Czyli tutaj chyba trzy, tak, trzy runy Law, Je, e, jedna runa Cham e, z Hand of Justice i dwie, i trzy runy Sur. Więc, e, więc siedem H R-ek i to nie takich z pierwszej łapanki, tylko naprawdę wysokich, wysokich run, które są bardzo rzadkie. siedem H R, żeby móc sobie spokojnie czyścić e, jakieś tam niektóre area osiemdziesiąt pięć albo e, na przykład krowi poziom. E, I tutaj warto dodać, że możliwości Magic Findu są, pewnie że, pewnie, że są, jak najbardziej, ale nie takie jak w przypadku Hammerdina, który ma tą enigmę, a nie, w, nie ma teleportu, taki, ham, y, taki paladyn pod święty ogień nie ma teleportu, nie jest tak szybki, nie jest tak mobilny, jedynie co to może robić, to szarżować, e, więc czy to było takie O P? Nie jestem przekonany, nie jestem przekonany, zwłaszcza że jeżeli trafimy na niewrażliwości na ogień, nawet mając najemnika z Infinity, czyli z, z nieskończonością, która y, daje Conviction Aura na własnym poziomie Paladyna, która obniża odporności, a może też właśnie e, niewrażliwości e, usunąć, no to czy, y, no to jeżeli chodzi o Fire y, odporności, to nie każdą odporność, niewrażliwość na ogień da się usunąć na piekle i bardzo często Infinity nic nie dawało, więc y, Więc nie sądzę, żeby to był aż tak O P build, w sensie jest on bardzo efektowny, efektowny, ale czy jest efektywniejszy od Hammerdina? Nie sądzę. I tak Hammerdin byłby number one. Święty Chłód, yy, tak, tutaj nerf na Święty Chłód, totalnie bez sensu, nie był to jakiś super, yy, Święty Chłód akurat jeszcze, Świętemu Chłodowi brakuje bardzo dużo, żeby był bardzo efekt, żeby był efektywnym buildem, więc tutaj Święty Chłód totalnie zniszczony. Święty Wstrząs, okej, potrafię zrozumieć, jasne, też nie ma tej, nie ma tego bonusu, właśnie mm, czym bliżej wróg jest, tym więcej damage'a. Okej, okej, tutaj Tesladin i tak dalej, już sobie radził w miarę spoko, aczkolwiek Aczkolwiek moim zdaniem ten nerf jest niepotrzebny, totalnie niepotrzebny. Jakby powoduje to tylko to, że w, dalej wszyscy będą grać Hammerdinem. <laughs> I tyle. I to, to uzyskają. E, oczywiście wszyscy, w sensie jeżeli patrzymy na efektywność, no to każdy, kto myśli o efektywności farmy, szybkości farmy, wybierze Hammerdina, bo to jest jedyna słuszna e, decyzja w tym momencie. Nie ma konkurencyjnego buildu. Wszystkie konkurencyjne buildy, które, buildy, które się pojawiały leciutko, już wychodziły, zostały zniszczone teraz przez ten nerf. Także elo. Sanktuarium, no ta aura no, nieumarłych, nie ma żadnego znaczenia. A nikt tego nie używa. E, jedziemy dalej. E, czarodziejka, czarodziejka Hydra. No i teraz dochodzimy do kolejnego fajnego tematu. Hydra została znerfiona i zostały znerfione um, synergie. Synergie z ognistym piorunem i z kulą ognia z, wcześniej zostały zboostowane z trzech procent do pięciu procent obrażeń, teraz zostały znowu powrócone do y, starych wartości pierwotnych, czyli do trzech procent, czyli z każdego punktu kuli ognia i z ognistego pioruna dostajemy trzy procent więcej obrażeń Hydry. Czy to jest dobra decyzja? Fatalna decyzja. Hydra zapowiadała się bardzo dobrze i wydaje mi się, że nawet po tych nerfach będzie ok. Jakby e, usuń-, przez to, że usunięto opóźnienie rzucenia czaru, to, yy, to, to i tak Hydra będzie bardzo wysoko w, w używalności, w, w wybieraniu buildów czarodziejki. Wydaje mi się, że takie buildy jak Hydra Full albo Hydra z Orbem będą mimo tych nerfów dalej popularne. Ostatnio zrobiłem Hydrą totalnie, totalnie na spontanie, bez przygotowania, mając przedmioty takie, jakie mamy w P T R-ze, e, Ubertistam Hydrą. Także no była mocna, jasne. Um, ale w tym momencie e, muszę to prze-, przetestować na streamie dzisiejszym, także zapraszam na Twitch T V Nadin Wins, by the way, dzisiaj od siedemnastej, e, jutro, pojutrze też, od siedemnastej zero zero na Twitchu, link jest na dole. Ja streamuję ogólnie cztery pięć razy w tygodniu, także łatwo mnie tam znajdziesz. E, przetestujemy to. Czy jestem zadowolony? Nie. Wydaje mi się, że Hydra była w fajnym miejscu. Wydaje mi się, że nie ma nic, e, złego w tym, że Hydra kasowała Mefista w trzy sekundy. Nie ma złego w tym, że Czarodziejka yy, na Hydry może porobić Uber Tristram, e, ale oczywiście robi to dużo, dużo ciężej, z dużo bogatszym, z dużo e, bardziej wartościowym ekwipunkiem niż Smiter, który może za runę Ghoul e, albo za runę, nie wiem, Isty z pulem może się ubrać, tak, żeby, żeby po prostu z- zrobić Uber Tristram. Także nie było to efektywne robienie Uber Tristram. E, wydaje mi się też, że pff, że właśnie to otwierało fajną, znaczy czarodziejka i tak miała te fajne buildy, tam Meteor, Blizzard, Orby i tak dalej, i tak dalej. A nie sądzę, żeby to był taki nerf, że totalnie skreśla Hydrę. Wydaje mi się, że Hydra będzie dalej grana, ale nie, nie sądzę też, żeby to było potrzebne. Zobaczymy, jak to się będzie sprawowało w praktyce. Wydaje mi się, że to jest mocny nerf. To parę tysiąc pięćset, dwa tysiące damage'a. Um, no nieważne, nieważne, to chodzi o skalowanie, nieważne, nieważne, ale tam duży procent o obrażeń zejdzie z tej hydry. Zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. No i dobra, tutaj mamy tutaj stare rzeczy, najemnicy, nowe słowa runiczne. Przejdźmy jeszcze do właśnie jedynej pozytywnej według mnie rzeczy w tym, w tych poprawkach, czyli o zwiększenie ilości strzałów w kołczanach i tak dalej, i tak dalej z dwustu pięćdziesięciu do pięciuset. Moi drodzy, piękna sprawa, dobra zmiana, w dobrym kierunku, dalej za mało, bo kołczany, bo ogólnie, żeby jakby polepszyć błazonkę w pewien sposób, moim zdaniem, to warto byłoby dodać jakieś, nie wiem, czy unikaty, czy możliwość ogólnie bycia magicznymi przedmiotami, rzadkimi przedmiotami, może jakiś secik, cokolwiek, e, tak żeby e, kołczan mógł mieć właściwości, bo łazonka nie używa tarczy, bo łazonka zawsze, te łuki jakoś skonstruowane, te słowa w łukach są skonstruowane jakoś tak dziwnie, e, nieprzyjemnie, obrażenia w łukach są dosyć małe, e, więc e, moim zdaniem to jest świetna zmiana, aczkolwiek jeszcze potrzebujemy, żeby łazonka była naprawdę grywalną postacią, jeszcze potrzebujemy takich zmian jak właśnie dodanie właściwości magicznych do kołczanów. E, no i oczywiście zwiększono liczbę broni miotanej o pięćdziesiąt procent, czyli oczywiście tutaj ukłon w stronę Thrower, Thrower Barbariana, czyli wszystkie noże rzucane, toporki rzucane też mają więcej właśnie quantity, czyli ilości. Fajnie, bardzo dobre. Komentarz, przyglądamy się opiniom gracza na temat konfiguracji rzucającego barbarzyńcy. O, <laughs> i omawiamy potencjalne możliwości zmian. Zanim jednak wprowadzimy bardziej konkretne rozwiązania, zwiększenie liczby przedmiotów e, miotanych wydaje się być rozsądną decyzją. Bardziej konkretne rozwiązania. I czyżby tutaj właśnie może jakieś słowa runiczne do rzucanych broni incoming, nowe unikaty, nowe sety rzucane incoming? Możliwe. Tak samo Może nadejdą kołczany dla Amazonki, które są rzucane, które są <laughs> rzucane, które są magiczne, rzadkie, unikatowe i setowe. E, tak jak w Diablo dwa, w Diablo trzy, e, normalnie unikatowe kołczany yellow. No kurczę, Amazon, bo Amazonka nosi tylko łuk dwuręczny i nie ma tarczy, więc no coś za coś, no to muszą tak jakoś zbalansować. Zobaczymy. To jest fantastyczna zmiana. I ostatnia, ostatnia zmiana, czyli naprawiono błąd, który powodował, że obliczenia obrony zapewnianej przez płaszcz cieni były niepoprawne. No i to jest wszystko. A to jest wszystko mm, z tego update'a. Widzimy się na e, żywo na Twitch T V Nadin Wins w następnych dniach. Jutro, dzisiaj będę testował to wszystko a od siedemnastej. Te hydry, te aury. Zobaczymy, jak to wszystko wpłynęło e, na rozgrywkę. No i co? Życzę miłego dzionka i do następnego update'a, filmu, e, poradnika, czegokolwiek. BOOM!